Chaos na wielu europejskich lotniskach. Porty lotnicze w Berlinie, Brukseli czy Londynie sparaliżowane. Cyberatak unieruchomił system odpraw obsługujący setki tysięcy pasażerów dziennie. Ludziom pozostało czekanie na opóźnione o wiele godzin loty, a i tak większość z nich została odwołana.
Wstałam o szóstej nad ranem, by zdążyć na swój lot i usłyszałam wiadomości o cyberataku. Czekam, co będzie dalej. Już wiem, że jeśli dziś wystartujemy, to najwcześniej za trzy godziny.
W terminalach lotniczych od rana tworzyły się ogromne kolejki uziemionych i zdezorientowanych pasażerów.
Dotarłam tu kwadrans po dziewiątej, zero informacji. Mówili tylko, że jakaś usterka techniczna. Zajrzałam do internetu, a tam piszą o cyberataku na lotniska.
Między innymi na największe w Europie londyńskie Heathrow, obsługujące nawet dwieście tysięcy pasażerów dziennie.
To dla mnie wielki problem, bo mam ważne sprawy do załatwienia. Jeszcze godzina, dwie i sytuacja będzie tu bardzo napięta.
Pracownicy lotnisk musieli przejść na ręczną odprawę pasażerów, która znacznie wydłuża i komplikuje cały proces.
Cyberattaque. Ça impacte Brussels Airport.
Cyberatak nastąpił wczoraj w nocy na jednego z naszych technologicznych dostawców, co wpłynęło na pracę naszego lotniska, ale też wielu innych w Europie. Trwa to już wiele godzin i problem nie został rozwiązany, a to sprawia, że przedłuża się obsługa pasażerów. Część lotów będzie opóźnionych, inne zostaną anulowane.
Hakerzy, którzy zaatakowali system odpraw, boardingu i nadawania bagażu, doskonale wiedzieli, co robią.
To niezwykła sytuacja. Zaatakowany został największy dostarczyciel systemów technologicznych i bezpieczeństwa dla lotnictwa na świecie. To bardzo sprytny cyberatak, bo w tym samym czasie doprowadził do paraliżu wielu lotnisk i milionów pasażerów. To bardzo niebezpieczne.
Eksperci nie wykluczają, że to wrogie działania rosyjskie, być może wspierane także przez Pekin, których celem jest destabilizacja i wprowadzenie chaosu w dużych skupiskach ludzi.
Obecnie w dobie szeroko pojętej wojny hybrydowej e, możemy liczyć się z tym, że było to w jakiś sposób działanie nawet połączone, a więc chińsko-rosyjskie, czy też samo rosyjskie, ale z wykorzystaniem serwerów chińskich w celu ukrycia źródła pochodzenia tego ataku.
Ataki nie objęły polskich lotnisk. Przywracanie normalnego ruchu lotniczego w Brukseli, Londynie czy Berlinie może